Zsunął się z brzegu i już nie wypłynął. Trzydziestoletni bramkarz zginął tragicznie nad Soliną. Kibice i klub nie mogą otrząsnąć się z bólu. Cześć, tu Alicja, witam Was na kanale Alicja Plotki Gwiazdy. Dziś z bólem w sercu przekazuję wiadomość, która wstrząsnęła całą sportową Polską. Straciliśmy kolejnego młodego piłkarza. Tym razem dramat wydarzył się nad Jeziorem Solińskim, miejscu, które dla wielu kojarzy się z wakacjami, odpoczynkiem, pięknem przyrody. Ale właśnie tam, wśród letniej beztroski, rozegrała się tragedia, która poruszyła kibiców i lokalne środowisko sportowe. Dawid Kaszuba, bramkarz Wisłoka Wiśniowa, nie żyje. Miał zaledwie trzydzieści lat. Informacja o jego śmierci w błyskawicznym tempie obiegła media i wywołała lawinę poruszających reakcji od kolegów z drużyny, trenerów, po fanów futbolu z całego Podkarpacia. Z ustaleń służb cytowanych przez nowiny dwadzieścia cztery kropka p l wynika, że tragedia rozegrała się w sobotę na Wyspie Skalistej. Zawodnik miał sunąć się z brzegu prosto do wody. Nie wiadomo, czy stracił równowagę, czy w grę weszły inne czynniki. Pewne jest jedno, nie wypłynął. Natychmiast ruszyła akcja ratunkowa. Strażacy, policjanci i ratownicy W O P R przeszukiwali teren zarówno z lądu, jak i wody. W akcji wykorzystano sonar. Nadzieja gasła z każdą godziną. W niedzielę służby odnalazły ciało trzydziestoletniego piłkarza. Dawid Kaszuba to nie był anonimowy zawodnik. Swoją przygodę z piłką rozpoczynał w Stali Rzeszów. Później grał między innymi w Izolatorze Boguchwała. Kibice i trenerzy zapamiętali go jako bramkarza pełnego pasji, determinacji i waleczności. Człowieka, który mimo przeciwności zawsze trzymał głowę wysoko i szanował każdą minutę na boisku. Jego obecny klub, Wisłok Wiśniowa, występujący w czwartej lidze podkarpackiej, poinformował o śmierci zawodnika w specjalnym komunikacie. Drodzy kibice, dotarła do nas tragiczna wiadomość. Nie żyje nasz bramkarz Dawid Kaszuba. Zmarł w wieku trzydziestu lat. Zarząd klubu, zawodnicy oraz kibice składają najszczersze kondolencje dla rodziny oraz bliskich, napisano w mediach społecznościowych. To nie pierwszy raz w ostatnim czasie, gdy środowisko piłkarskie traci kogoś tak młodego. Zaledwie kilka tygodni temu fani żegnali Marka Zdziemborskiego z L K S Zryw Bielsk. On również odszedł zbyt wcześnie, zostawiając za sobą nie tylko wspomnienia, ale i pustkę, której nie da się zapełnić. Sport, który dla wielu jest sensem życia, potrafi nieść chwilę największej chwały, ale też boleśnie przypomina o kruchości losu. Dawid miał przed sobą kolejne sezony, kolejne mecze, kolejne emocje. Tymczasem w jednym momencie wszystko się urwało. Rodzina i przyjaciele są dziś pogrążeni w żałobie.
Klub i koledzy z boiska mówią wprost, to cios, po którym trudno będzie się pozbierać. Dla lokalnej społeczności to nie tylko strata zawodnika, to utrata człowieka, którego znali z treningów, meczów, zwykłych rozmów po zakończonej grze. Takie tragedie każą nam zatrzymać się choć na chwilę. Pamiętajmy, życie to nie mecz, którego wynik można odwrócić w ostatnich minutach. Żegnaj, Dawid. Twoja obecność na boisku i poza nim zostanie w sercach tych, którzy cię znali. Dajcie znać w komentarzach, jakie wspomnienia macie z Dawidem lub innymi sportowcami, których już nie ma z nami. Subskrybujcie mój kanał, byśmy mogli razem upamiętniać tych, którzy tworzyli historię i swoją pasją, i sercem.